Zjawiliśmy się tu początkowo uzbrojeni tylko w zapis z niemieckich dokumentów i w
Trzecią, czwartą. Jeszcze drugą podłączymy, to też będzie można coś oglądać dodatkowo i rejestrować.
Okazało się, że przykryta darnią jest tutaj tablica.
Mówię im, że tu dziadek taki mieszkał na dole przed wojną, pracował u gospodarza.
Ciężko tutaj szacować długość korytarzy, ale na pewno jest to w kilometrach trzeba liczyć.
Ciężka dla armii niemieckiej. Kopalnia i ten teren stał się świadkiem
Warstwa bardzo drobnej zawiesiny, która nie opada. Po drodze można dostrzec.
Popłynąłem w kilka metrów, około 10 metrów, trzymając w ręku kamerę. Sfilmowałem.
I kopalnia została w rękach niemieckich. Być może wykonano tu jeszcze jakiegoś rodzaju pracę. Może coś schowano w tej kopalni.
Nie znam tutaj na Dolnym Śląsku innego obiektu, obecnie już tak rozległego, podwodnego.
To jest początek naszej, tak naprawdę naszej przygody z tym tematem.